Ore, ore, siabada, bada. Jest! Ła! Jest dobra ryba. Ła! Jest bardzo dobra ryba. Witam wszystkich na mojej ulubionej sandaczowej domowej, domowej wodzie. Spróbujemy dzisiaj połowić sandaczy. Może jakieś przyłowy będą, może sumek się trafi, może, może szczupaki. Założenie jest takie, że łowimy bez live'a, także klasycznie będziemy sobie sonarem bocznym i tradycyjnym obserwować, co się dzieje na dnie. No i co? Zaczynamy łowić. Pierwsza meta. Mam nadzieję, że coś zaraz uda się strzelić. Zaraz się tu zbliżymy jeszcze do brzegu, bo tutaj troszeczkę za bardzo stanąłem jeszcze. Nie ta linia, co ma być. Tutaj ogólnie musimy to miejsce po prostu przepierniczyć, wiesz. Albo tu po prostu dzisiaj nic nie chce jeść, albo, albo spłoszone są. Właśnie rano była lipa, a tak między dziewiątą a dziesiątą jak się przypłynęło, to one tutaj ruszały do boju. No kurde, takie przeprowadzenie jak mieliśmy teraz te parę razy, to jakby był aktywny, to na bank byśmy złowili rybę, no bo to jest niemożliwe, nie? Obłowiliśmy sporo płytkiej wody na początku. Tam mam kilka takich fajnych miejscówek, gdzie jest dużo zaczepów, patyków. Tam dużo obławiam offsetem. Eee, zwykle tam jakieś ryby udaje się złowić, ale wczoraj e, grubo popadało. No i przy ujściu rzeki niestety ta woda jest taka mocno, że tak powiem, trącona.
Myślę, że to dlatego nie udało się tam ryby złowić. Na pewno tam jeszcze wrócę, bo, bo może o innej godzinie one się tam ruszą. No ale teraz będziemy próbowali na pewno obłowić tu troszkę głębszą wodę. Później w ogóle popłyniemy na głębokie i tam kilka fajnych miejscówek zrobimy. No i zobaczymy. No mam nadzieję, że, że uda nam się coś fajnego trafić. No, dzień jest długi, także na pewno będziemy walczyć do końca. No a jakie będą efekty, no to będziecie widzieć pewnie później. Widziałeś? O, ale z... sto procent. Ej, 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 ej. Co on mi tu... No dobra, poprawimy, zobaczymy. Może on też poprawi. No. Jest. Fish on. Ale to szczupakiem trąca. Małym szczupakiem. <laughs> Tak go podniesiemy jako konia. No nie jest to... Nie jest to sandacz. Niestety. No ale... Ciśnienie podniósł chociaż. Walczymy dalej, walczymy, walczymy. No, sandaczyki, chodźcie, kochane. Było. Branie było na stówę, nie? Bo tak pykałem po kamykach, bo tutaj jest tak fajnie kamykowo. I strzelił. No niestety jesteśmy w patyczku, pięknie sprężynuje. Nawet offset tutaj nam nie pomógł. Niestety, ale musimy to zerwać. Teraz pokażę, jak szybko wiążę zestaw i montuję przynętę na offsecie. Ogólnie jak, jak cały zestaw będzie konstruowany. Już pokazuję węzełek, nie wiem, czy to będzie widać. Ogólnie przekładam przez oczko raz, przekładam drugi, czyli robię taką pętelkę. Pięć razy przerzucam tak jakby plecionkę, no pięć czy sześć, ile, ile razy tam będzie, byle nie, byle nie mniej, bo już kilka razy na przykład mój brat nie chciał mu się więcej i mu się to zerwało. O i na koniec przekładamy przez te obydwie dziurki, zaciskamy i mamy idealny węzełek. Haczyk offsetowy, ten akurat jest w rozmiarze cztery zero, do przynęty Slickshot jedenaście centymetrów.
Najpierw, najpierw zmontuję sobie hak do czeburaszki. O, i przekładamy. No, możemy sobie to już zapiąć, bo często ta kulka jest luźna i, i ona spada przy montażu gumy, więc wygodniej jest sobie od razu to założyć i nic tu już nam nie będzie spadać. To już mamy gotowe. Teraz guma. Ja robię to tak, że przebijam tu na głowie i pod kątem przebijam tak, że głowa jest tak przebita. Przejeżdżam do góry i nasuwam tutaj na tą, na tą część haka. No i tutaj sprawdzam, gdzie mniej więcej musi wyjść haczyk. Ja, ja jak, jak dotąd dochodzi, no to tu gdzieś trzeba ten grot wbić, żeby ta guma była w miarę naturalnie i równo. Przebijam. Wszystko jest pięknie, jak sandacz ugryzie, to hak wychodzi i się wbija. Elegancko zrobiony. Na przynęty zbrojone na hakach offsetowych yy, najczęściej, w zasadzie tylko łowię w momentach, kiedy mamy na dnie bardzo dużo zaczepów, jakieś głazy, korzenie, zatopione drzewa. Ja najbardziej lubię właśnie łowić w jakichś takich zatopionych drzewkach i gałęziach, tak przeskakiwać tym zestawem, prześlizgiwać się po nich, bo często właśnie po przeskoczeniu jakichś patyków następuje branie. No dla mnie to jest mega zajawka, bo to jest takie fajne właśnie, że czuję się, że się ześlizguję z jakiegoś, z jakiejś przeszkody i nagle, i nagle jest ten strzał. No to, to jest coś wspaniałego. No teraz to akurat mam kolejny zaczep. Fantastycznie. Że my tylko czy z tego wyjdziemy. Bo ogólnie to był chyba jakiś zestaw karpiowy, bo ja czułem już, że coś ciągnę i tutaj często karpiarze stawiają i tak mi to plecionką karpiarzy trąca. No nic, no. Na sto procent, bo to normalnie to by wyszło. Ogólnie tutaj jest sporo, sporo takich pozrywanych zestawów. Widzisz, ja to cały czas przeciągam, bo... Ale ja nie wyjmę. O, wiesz co? O, jest. Wiesz co, ja to chyba wyciągnę. Znowu się zablokowało. To jest na pewno plecionka. Tylko mocna. Dobra, dziękuję. Dziękuję za uwagę. No, jak, jak było widać przed chwilą, hak offsetowy nie gwarantuje nam, że w stu procentach ominiemy wszystkie zaczepy, jakie znajdują się na dnie, ale jednak no, zmniejsza tą szansę stracenia przynęty.
Ja, ja w patykach tracę bardzo dużo, bardzo dużo przynęt, jednak przynętą na takiej zwykłej główce jigowej w zasadzie każdy rzut kończyłby się zerwaniem, a tutaj no, jak się już tam opanuje to w miarę wszystko i, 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 i wie się, jak poprowadzić przynętę, no to tych strat przynęt jest dużo mniej.
Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do? Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do? What's he gotta do now?
Ryba. Ryba. I to dobra chyba, wiesz? Ty węgorz. Przysięgam, mam węgorza.
Staszek!
Mam węgorza <laughs> u siebie na wodzie. Zaraz go odepniemy, <laughs> zobaczymy.
Staszek!
Ej, powiedziałem dzisiaj, że nigdy w życiu nie złowiłem węgorza na wiórach. A, a przecież na ostatniej nagrywce złowiłem węgorza, nie? I właśnie w tym momencie pierwszy raz w życiu złowiłem węgorza, nie? Tutaj. Nie rozumiem tego, nie? To są jakieś czary, nie? Magia operatora chyba, bo operator ten sam. Dobra, kończymy, odepnę go i zaraz tu zobaczymy, co to, co to, to, to wyszło, no bo <laughs> kurde, nie do wiary. No węgorz, no kurde węgorz. Patrz, co on wyprawia, ty. Odpiął się i... <laughs> Ja to, ty, ja to taki, on niepewny dla mnie jest, trochę się go boję, nie? Ja w życiu węgorza w sumie nie, węgorzy nie łowiłem. A widzę, że... Patrz, patrz, już chcę wyjść, bo wlazł, już w dziurę wlazł. Siedem dych to ma minimum, nie? To weź go.
Weź go wyprostuj.
Ty osiemdziesiąt ton ma na pewno, nie?
Ty gadasz.
No, bez kitu.
No.
To jest osiemdziesiąt jak nic. Patrz. Dobra, teraz jest równo. To ta ryba ma osiemdziesiąt trzy. Patrz. osiemdziesiąt trzy. Ole węgor. Piękny węgorz. osiemdziesiąt trzy na spinning. Wypuszczamy go do wody. Płyń, kolego, i powiedz sandaczom, że mają brać. O, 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 o. Poszedł wąż. Łe. Nie dziwię się, że Tomek nie chciał go, go brać na poprzednim filmie do, do łódki. A gdzie te sandacze? Tak opowiadali, że to tyle ich jest. Wszystkie zjedli. Wszystkie, które były już wykułem. Ale było pum pum, no. A to szczupaczek podgryzał. Udawał leszcza. Zrobiliśmy sobie chwilową przerwę obiadową. Trzeba troszeczkę się wzmocnić. Ogólnie no poranek ciężki. Tak jak mówiłem, po tych, yy, po tych deszczach wczorajszych troszeczkę woda się zbrudziła w tych miejscach, w których chciałem łowić. Yy, I tam nie mieliśmy nic. Później trafił się szczupak, no i ten węgorz. <laughs> Mm, no, nie jest łatwo, ale myślę, że no do wieczora będziemy katować, może, do, może troszeczkę do, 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 do nocy. Zobaczymy, bo tam pogoda pokazuje, że, że później będzie lało, ale no będziemy walczyć pewnie do oporu. Mam jeszcze sporo tutaj fajnych miejscówek, które na pewno dokładnie obłowimy i myślę, że jest spora szansa, że jakiegoś fajnego sandacza trafimy. Wróciliśmy po małej przerwie. Będziemy powtarzać dwa, dwie miejscówki, bo często się tak zdarza, że te sandacze mają swoje jakieś pory żerowania i warto te miejsca wałkować w ciągu dnia. Ja nawet kilka razy to powtarzam, trzy cztery razy to samo miejsce, co jakiś tam odstęp czasowy, bo po prostu one się odpalają w swoich momentach, mają swoje, że tak powiem, pięć minut i, i się wyłączają znowu, także na pewno tutaj teraz spróbuję i myślę, że jeszcze pod wieczór spróbujemy jeszcze raz, bo na pewno one tutaj są na sto procent.
Jak się rusza, ale... O! Chyba wyszło. <laughs> I teraz łup. Ale zo... Widziałeś to? Ja p***, ale to w główkę. Na stówę. No ogólnie obłowiliśmy już sporo y, miejscówek, sporo takich naprawdę fajnych, fajnych miejsc, gdzie ostatnio dawały mi ryby. No oprócz dwóch brań takich szczupakowych, no bo tam pocie, pocięły mi przynętę, to w zasadzie sanda, z sandaczami kontaktu nie było. To myślę, że są wyłączone, kurczę, totalnie, bo to aż nie do wiary. Czas nam ucieka, no ale mamy godzinę trzynastą, także jeszcze, jeszcze tego czasu mamy dość sporo. Liczę na to, że się odpalą. Pogoda się trochę zmienia. Rano było słońce, totalnie bezchmurnie i flauta. Teraz jest wiaterek, pochmurno się zrobiło, tak troszeczkę wygląda, jakby miało przywiać nam jakiś deszcz, ale na razie prognozy pokazują, że jest wszystko w porządku. No tutaj pokatujemy troszeczkę e, tych głębszych miejsc, potem przepłyniemy w drugą odnogę te, tego zbiornika. Zrobimy tam kilka miejscówek. E, no i potem na wieczorowego wracamy w te moje ulubione miejsca i tam będziemy ich szukać. Zobaczymy, może, może coś tam się fajnego uwiesi. Zwykle tutaj duże ławice są, kurcze, ławice małych okoni, jakiś płotek. I one często tu pod tymi ławicami albo przy tych ławicach stoją, ale kurczę, widzę, że dzisiaj to tak niekoniecznie. Ale kurczę, na tych trzech metrach tam bliżej brzegu były, a tu już, tu już nie widzę, nie? Zobaczymy jeszcze raz. Dzisiaj przygotowałem sobie kijek Fox Rage Prism Zander Pro. On jest od siedmiu do dwudziestu ośmiu gram, dwieście dziesięć centymetrów. Fajny kijek z szybką akcją. Fajnie trzyma rybę, jak się ją holuje, naprawdę godny polecenia kij. Do niego założyłem kołowrotek T R Series dwa i pół tysiąca, też bardzo fajny. Ostatnio go zresztą na, na tym poprzednim filmie z Tomkiem na Sławie też go używałem, bardzo fajny. Praca hamulca jest spoko, także Też godna, godna polecenia pozycja. Jeśli chodzi o plecionkę, no to zwykle używam zero dwanaście, zero czternaście. Dzisiaj akurat tutaj mam zero dwanaście założoną. Wszystko łączę agrafką bez krętlika. No i na końcu zestawu tutaj w zależności od miejscówki obławiam albo właśnie slick shadami na, na offsecie, albo na klasycznej główce. Tutaj przedział gramaturowy to taki od pięciu do, do dziesięciu gram dzisiaj jest, bo myślę, że więcej nie potrzeba. Ani wiatr nie dokucza, ani takich jakichś hardkorowych głębokości nie robimy. E, ogólnie staram się zawsze łowić tak, żeby możliwie najlżej, jak się da w danej miejscówce łowić, to, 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 to jest moim zdaniem najlepsze, najlepsza metoda. Czasami oczywiście też się sprawdzają takie hardkorowe ciężary, że, że tam trzeba walić o dno, ale ogólnie ja preferuję obławianie miejscówek najlżej, jak to jest możliwe. Tym bardziej, że ta woda już jest gorąca, te ryby też są trochę takie ospałe, one nie, nie są takie, kurcze, super aktywne. Także tak to wygląda. Tutaj akurat łowię na klasyczną główkę, bo nie ma tutaj tak wielu zaczepów. dziesięciogramową. Zmniejszyłem tro-, trochę rozmiar tego slickshada, bo, bo wcześniej łowiłem jedenastką, teraz założyłem tą ósemkę. Zobaczymy, zobaczymy jak to zagra. No i co? Później będziemy katować jeszcze patyki, więc w patykach no to na pewno będzie offset na czeburaszce. No ja, ja uważam, że offset na czeburaszce na przykład w takim miejscu jak to, to wcale nie jest też zły pomysł, bo, bo luźno ta guma sobie pracuje i, i, i opad jest zupełnie inny. Ona jak, jak ciężarek już jest na, na dnie, to ta guma jeszcze sobie tak powolutku fajnie opada. Te, te ryby często też na to fajnie reagują, także, także to też nie jest zły pomysł. No ale akurat teraz próbujemy na klasyczne i zobaczymy, co czas pokaże. Jest! Ale to może być szczupak, wiesz? To jest szczupak. Opalala. Dobra. Uuu. Czego tak szale? Spadł. Ho, ho, ho! A!
No taki sześćdziesiątak, no ale dobry i sześćdziesiątak. Nie? Przez to, że te szczupaki obydwa, które dzisiaj miałem, to one wzięły przy podniesieniu przynęty, nie z opadu, tylko ten tu przy podniesieniu, ten co go wyjąłem i ten co spadł, to było to samo. Jezu, ale zajebiste miejsce. To chyba jest najlepsze z tych dzisiejszych. Tak? No takiego jeszcze zajebistego miejsca nie widziałem. Jest! Ła! Jest dobra ryba. Ła! Jest bardzo dobra ryba. Mam tylko nadzieję, że nie spadnie. Jest duży sandacz, myślę. Wiesz? Zobacz, co się dzieje. Sum. <laughs> Kurde. <laughs> Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Taką nadzieję mi narobiłeś, dziadu. Ech. No i mamy sumka na Zander Proszada perłowego. Zaraz wam pokażę, bo... O, dobra. Proszę bardzo. Zander Proszadzik na lekkiej główce. Ogólnie wypuścimy go od razu i zaraz tu powiem, jak wygląda to dzisiejsze nasze łowienie. Fajnie ryba poszła. Eee, już mamy godzinę siedemnastą. Ogólnie dzisiaj sandacze totalnie nieaktywne. Naprawdę dużo nazmieniałem się i różnych, różnych miejsc próbowaliśmy, zarówno płytkiej, głębszej, jakieś górki przy brzegach, kamienie, patyki, wszystko było próbowane. Eee, w zasadzie tylko toniowego łowienia nie było, no ale taki był zamysł tego filmu. No i e, co? No złowiliśmy szczupaka, węgorza, tego suma, no i jeden szczupak taki koło sześćdziesięciu, może sześćdziesięciu pięciu mi spadł już pod samą, pod samą łódką. E, także no coś tam się wydarzyło, ale ogólnie mega, mega ciężki dzień. Już głowę to mam taką dosyć ciężką. No ale tak jak mówię, jeszcze trzy godziny, a w trzy godziny może się jeszcze sporo wydarzyć. Także na pewno się nie poddam i, i walczymy do końca.
Six and a half hours later.
Płyniemy na ostatni rejon, który tam sobie wytypowałem na wieczór. Zobaczymy. No myślę, że tam mogą wychodzić te ryby za drobnicą na płytszą wodę. Na pewno tam sobie przekatujemy i okolice. Tam jest sporo do obłowienia, także myślę, że te dwie godziny, które nam zostały, to w zupełności, kurczę, wystarczą, albo jeszcze, jeszcze więcej było potrzeba, nie? Ale no, z-, obłowimy ile się da. Ma być deszcz o dwudziestej pierwszej, chcemy przed tym deszczem uciec, no bo, no bo bez sensu moknąć. Jeszcze po całym takim ciężkim dniu to, to, to nie ma sensu, kurczę, żeby jeszcze się umoczyć cały i łódkę.
Two thousand years later.
Przyszedł czas na zakończenie naszego wędkowania, tego trudnego dnia. Cóż mogę powiedzieć, no mega, mega, mega ciężko. Ryby dzisiaj no, totalnie były nieaktywne, sandacze to już w ogóle. Udało się złowić szczupaka, węgorza i sumka. E, jeszcze jeden szczupak taki około sześćdziesięciu pięciu spadł. Ogólnie no, <laughs> no sponiewierał nas dzień, no bo dzisiaj chyba trzynaście godzin, czy tam ileś na tej wodzie byliśmy.
Potwierdzam, czternasta leci.
Bardzo, tak, bardzo, bardzo dużo miejscówek zrobionych, w zasadzie wszystko przetestowane, co się tylko dało. Przerzuciłem całe pudełko. No ale takie jest właśnie wędkarstwo, yy, szczególnie no to wędkarstwo przy użyciu elektroniki, ale w tradycyjny sposób. No ta, ta elektronika, yy, jeśli chodzi o użycie technologii live, troszeczkę nam upraszcza to wędkowanie. To nie, nie wystawia nam ryb tak, że, że jest pewne, że nałowimy, ale, ale na pewno nam to, nam to ułatwia sprawę. No i cóż mogę powiedzieć, no będziemy tutaj na pewno dalej katować cały sezon, no bo tu na pewno są duże ryby, na pewno też, na pewno też z live'em będę tutaj sporo poświęcał czasu w naj-, tam w najbliższych dniach. Zobaczymy, no może coś, może coś fajnego siądzie. Ale pamiętajcie, nie zapomina-, nie zapominajcie na, o tych tradycyjnych metodach. Nie można się tylko zawiesić na, na jednym. No i co? Obserwujcie nas na, na YouTube, na naszym kanale, na Facebooku, Instagramie i do zobaczenia w następnym odcinku.